Ale fajna nowa kamera, ja! Boże, co to jest? Ale super. Dobra, siema, witajcie, jestem Slimek i lubię chodzić bardzo do tyłu. Łop. To miało inaczej wyjść, ja. Siema, witajcie, jestem Slimek zero zero cztery i będę pokazywał crafting, jak robić rzeczy, itemy i tak dalej, nie? No to zaczynamy. Do rzeczy potrzebne są nam crafting, czyli taki stół rzemiel-, rzem-, rzemieślniczy. Potrzebne będą patyki, deski, no i jaki materiał chcecie? Ja wezmę diamenty i to jak będziemy robili, to wszystko będzie to samo, czyli crafting robimy tak, jak ktoś nie wie, z czterech desek. Tak. Są nam potrzebne cztery deski. Pięć, sześć. I będzie taki. Kładziemy w dowolnym miejscu. Może być tak to będzie wyglądało. I bierzemy pierwsze na wszystko. Do wszystkich będą potrzebne takie, taki patyk, dwa patyki i do kilofa trzy diamenty. Poradnik dla początkujących. Teraz bierzemy mm, siekierkę. Sie-, siekierkę robimy tak. Teraz robimy łopatę i teraz robimy e, motykę. I samo. Jeszcze raz pokażę, jakby ktoś to nie załapał. Robimy tak samo, tylko że inaczej. Tylko że z innego materiału. Sztabka żelaza trzy. I tu patyki, jak we wszystkim. Siekierka. Tak samo jak w diamentowej, tylko w, wiecie, motyka w złocie. I Nie, siekierę już. Łopatę. Mamy tu wszystko. Żelaznych to tam nie muszę, wszystko jest to samo. Jak zrobić zbroję? Z wszystkiego, wszystkie zbroje się robi tak samo. Tak się robi napierśnik. Z żelaza tak samo. Tak się robi buty. I tak się robi spodnie. O, nareszcie przestał padać ten mm, deszcz. No, deszcz przestał padać. I hełm. To tak. No i ostatnie to jest hełm żelazny, czyli jak wszystko, tak? A nie, jeszcze spodnie żelazne. Bierzemy diamentową. Wystarczy shift i prawym przyciskiem na na przykład diamentowy hełm. Na spodnie. W żelaznej wyglądamy tak na biało, a w złotej tak samo, tylko na złoto, nie? Tak się prezentujemy. Hmm, co tam jeszcze? Łóżko jak robimy? Trzy, a nie, sorki, to nie w tym odcinku. Bo nie ma, nie przygotowałem się za bardzo. Mm, to jest tak. Śpimy, naciskamy prawym przyciskiem na łóżko. Łóżko się robi prosto. Bierzemy tylko trzy mm, takie deski i do góry kładziemy wełnę z owcy. Wełnę. Albo zabijamy i dostajemy jedną, albo robimy ups, albo robimy tak nożyce i ścinamy ją, wypada różnie. jeden, dwa, trzy, cztery. No, no i hmm, fajerwerki są. Yy, to jest tak, cobblestone, czyli bruk. To wszystko też można zrobić z bruku. Zbroję tylko się da zrobić z diamentu, z tego i z tego. Mm. Co jeszcze mam wam pokazać? No, no to chyba wszystko. Aha, jeszcze no Jak robicie mikstury, to to jest kocioł. Takie coś. Tak? Mm. Żeby nalać do tego koć-, kociołku wodę, bierzemy sztabkę żelaza i robimy sobie wiaderka. Wiaderka lubi-, robi się tak. Mamy trzy wiaderka. Kiedyś się nie stakowały, czyli stakowały to znaczy, że jest, mogą się zmieścić sześćdziesiąt cztery w jednym wiaderku. Kiedyś trzeba było o tak. No. W wersji jeden dwa pięć chyba pamiętam. jeden trzy cztery chyba też. Mamy wiadro. Podchodzimy do wody. Lejemy wodę. No i to wszystko. Y, jak zrobić taką skrzynię? Deski takie są. Czerwona jedna taka wygląda. Lepszy ma efekt. Złota, nie radzę robić złotych narzędzi. Wiecie dlaczego? Bo złote to jakby cię, yy, to takie są wytrzymałe jak drewniane, a mocne są jak diamentowe. No, chyba tak, coś takiego. I tu jeszcze muszę pomyśleć. Tutaj lejemy tę wodę normalnym prawym przyciskiem. Dobra, wszystko. Dzięki YouTube, nara, subskrybujcie, łapki w górę, łapki w dół, dzięki, nara.